Cześć! W tym filmie zaprezentuję Wam telewizor Philips sześćdziesiąt pięć P M L dziewięć zero jeden dziewięć z serii The Xtra. Ten Quantum Dot Mini L E D, zdobywca nagrody E I S A, wyposażony został w szereg funkcji, które zadowolą nawet najbardziej wymagających użytkowników. Zaczynajmy! Zaczniemy od zawartości opakowania. Znajdziemy w nim oprócz telewizora pilot zdalnego sterowania, podstawę telewizora wraz ze śrubami do montażu, uchwyt na przewody, kabel zasilający oraz dokumenty. Przykręcam podstawę i przejdziemy do pilota. Pilot do tego telewizora jest ergonomiczny i intuicyjny w obsłudze. Posiada podświetlone przyciski, co ułatwia korzystanie z niego w ciemności. Znajdziemy na nim dedykowane przyciski do najpopularniejszych aplikacji, takich jak Netflix, Prime Video, Disney plus, Titan Channels, YouTube oraz skrót do wszystkich aplikacji, a także mikrofon do obsługi głosowej Alexa. Ten fenomenalny pilot posiada oczywiście klawiaturę numeryczną, którą możemy w razie potrzeby po prostu uruchomić. Jest intuicyjny i dobrze leży w dłoni. Telewizor charakteryzuje się eleganckim designem, ze smukłymi ramkami, co nadaje mu nowoczesny wygląd. Podstawa telewizora to dwie metalowe nóżki, są solidne i stabilne. W razie potrzeby na pewno zmieści się pod tym telewizorem soundbar. Na nóżkach możemy zamontować specjalne uchwyty na przewody. Mamy możliwość oczywiście montażu na ścianie, dzięki mocowaniu na uchwyt w standardzie VESA trzysta na trzysta. Z tyłu znajdziemy oczywiście wszystkie popularne złącza, wśród nich jest H D M I dwa jeden, A R C, E A R C. Teraz przed nami najważniejsza część, czyli obraz. Telewizor Philips Q D Mini L E D sześćdziesiąt pięć P M L dziewięć zero jeden dziewięć oferuje niesamowitą jakość obrazu. Wyposażony został w matrycę Quantum Dot o rozdzielczości cztery K Ultra H D o częstotliwości odświeżania nawet sto czterdzieści cztery herce z V R R po H D M I. Wysoką jasność i wysoki kontrast gwarantuje podświetlenie mini L E D, które posiada strefowe wygaszanie. Dzięki temu doświadczymy na nim głębokiej czerni. W ustawieniach znajdziemy wiele opcji, dzięki którym spersonalizujemy telewizor pod siebie. Mamy dostępne tryby predefiniowane oraz ustawienia osobiste obrazu. Procesor P pięć dba o to, aby nasz obraz zawsze był najwyższej jakości, poprawiając kolor, kontrast, ruch, ostrość oraz materiał źródłowy. Dla fanów najlepszej jakości obrazu telewizor został wyposażony we wszystkie najpopularniejsze technologie H D R, takie jak Dolby Vision, H D R dziesięć, H D R dziesięć plus oraz H L G. Dzięki wymienionym parametrom oraz obsłudze tych formatów bez przeszkód odtworzymy na nim najwyższej jakości obraz z każdej platformy streamingowej. Przejdziemy teraz do dźwięku. Telewizor wyposażony jest w cztery wbudowane głośniki o łącznej mocy czterdziestu watów, które oferują czysty i mocny dźwięk. Dzięki trybowi A I telewizor automatycznie dostosowuje ustawienia dźwięku do oglądanej treści. W trybie osobistym możemy uruchomić opcję wirtualizatora Dolby Atmos, co dzięki algorytmom nada dźwiękowi przestrzenności. Dodatkowo mamy opcję wyraźnych dialogów czy korektor A I. Technologie dźwięku przestrzennego występujące w tym modelu to Dolby Atmos, D T S X oraz Dolby Digital M S dwanaście.
Całość sprawia, że telewizor sześćdziesiąt pięć P M L dziewięć zero jeden dziewięć jest idealnie przygotowany, aby odtwarzać dźwięk w najwyższej jakości lub wypuścić go na soundbar przez łącze A R C. Telewizor obsługuje funkcję EasyLink dwa zero, która gwarantuje nam nie tylko obsługę soundbara pilotem od telewizora, ale również zmianę jego ustawień poprzez menu w telewizorze. Philips Q D Mini L E D sześćdziesiąt pięć P M L dziewięć zero jeden dziewięć to idealny wybór dla graczy. Częstotliwość odświeżania sto czterdzieści cztery herce z V R R poprzez H D M I pozwoli na wykorzystanie w pełni możliwości najnowszych konsol czy kart graficznych. Dodatkowo A L L M, czyli automatyczny tryb gry, za nas ustawi telewizor w najlepszy tryb do grania, a V R R zadba o to, aby częstotliwość odświeżania telewizora była zgodna z sygnałem nadawanym przez konsolę. Ale to jeszcze nie koniec specjalnych udogodnień dla graczy. sześćdziesiąt pięć P M L dziewięć zero jeden dziewięć obsługuje H D R w grach. Dzięki temu gra jeszcze bardziej będzie nas wciągać. Poza wymienionymi technologiami telewizor wyposażony został również w Game Bara, na którym znajdziemy aktualne parametry gry, na przykład ilość F P S ów oraz szybkie ustawienia, gdzie znajdziemy możliwość dodania celownika, który ułatwi grę. Nawet system barwnego oświetlenia Ambilight posiada tryb specjalnie przygotowany dla graczy. Gra. Przez A L L M telewizor przechodzi w tryb gry, zmieniając ustawienia obrazu, dźwięku oraz właśnie Ambilight. System inteligentnego oświetlenia L E D przyspiesza wtedy, potęgując immersję. Technologia ta ma jeszcze dużo więcej opcji. Przejdźmy zatem do Ambilight. Telewizor Philips Q D Mini L E D sześćdziesiąt pięć P M L dziewięć zero jeden dziewięć z serii D Xtra wyposażony jest w zaawansowaną technologię Ambilight, która znacząco poprawia wrażenia z oglądania. W tym modelu jest w wersji trzystronnej oraz oferuje wiele opcji personalizacji, które znajdziemy w ustawieniach zaawansowanych. Możemy ustawić nasycenie oraz nawet dostosować Ambilight do barwy ściany za telewizorem, co zapewnia spójny i harmonijny efekt. W menu głównym Ambilight, do którego najszybciej dostaniemy się przez klawisz Ambilight na górze pilota, znajdziemy tryby predefiniowane, wśród których są tryby dostosowania Ambilight pod wideo, audio lub stały kolor. Styl stałego koloru otrzymał dodatkową opcję efekty dynamiczne oraz opcję Eco. Wtedy jasność jest dopasowana do warunków pomieszczenia. Wiele trybów predefiniowanych, funkcji oraz opcji personalizacji, które mamy do wyboru, sprawiają, że każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Przejdźmy teraz do systemu Smart T V tego telewizora, czyli Titan O S. Telewizory stają się centrami multimedialnymi naszych domów. Nie inaczej jest w przypadku Philips sześćdziesiąt pięć P M L dziewięć zero jeden dziewięć, który działa na inteligentnej platformie Titan O S, która oferuje dostęp do najpopularniejszych aplikacji, na przykład takich jak Netflix, Prime Video, Disney plus, Canal plus czy YouTube. Nie zabrakło również obsługi asystenta głosowego, w tym przypadku jest to Alexa. Jesteśmy też w stanie przesłać materiały na telewizor dzięki obsłudze Miracast.
Wyposażony został również w Bluetooth w wersji pięć kropka dwa. Dzięki temu podłączymy do niego na przykład słuchawki. Tak jak widzicie, nie brakuje mu żadnej funkcjonalności. Titan O S jest bardzo intuicyjny oraz działa bardzo sprawnie, więc z pewnością dostarczy sporo rozrywki. Podsumowując, Philips Q D Mini L E D sześćdziesiąt pięć P M L dziewięć zero jeden dziewięć z serii D Xtra to telewizor, który oferuje doskonałą jakość obrazu dzięki technologii Quantum Dot Mini L E D, częstotliwości odświeżania do stu czterdziestu czterech herców i procesorowi P pięć. Obsługuje technologię H D R takie jak Dolby Vision, H D R dziesięć, H D R dziesięć plus oraz H L G. Dźwięk jest w systemie dwa zero o łącznej mocy czterdziestu watów, wspierany przez Dolby Atmos, D T S X oraz Dolby Digital M S dwanaście. Zaawansowane funkcje dla graczy, takie jak A L L M, Game Bar czy V R R oraz unikalna technologia Ambilight sprawiają, że jest to idealny wybór dla wymagających użytkowników. Titan O S zapewnia łatwy dostęp do aplikacji i funkcji Smart, co czyni ten telewizor wszechstronnym centrum rozrywki domowej. Do obsługi tego telewizora otrzymujemy fenomenalny pilot z podświetlanymi klawiszami oraz mikrofonem do obsługi asystenta głosowego Alexa. Telewizor Philips sześćdziesiąt pięć P M L dziewięć zero jeden dziewięć to doskonały wybór dla każdego miłośnika kina czy gracza. Jego parametry sprawiają, że każda scena wygląda i brzmi wyjątkowo. Jest niewątpliwie telewizorem, który z pewnością wpasuje się w każdy salon i dostarczy sporej ilości rozrywki dla całej rodziny. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli się podobało, zostaw lajka oraz kliknij subskrybuj, żeby być na bieżąco. Cześć!